Dobra, dalsza część. Dobra, jak będzie sto subów, to nie, to robimy, że ja wejdę na drzewo.
Robimy konkurs. Dobra. A na kozakach kropka p l jak sto subów to, to będzie konkurs o pił.
Na, na sto, a to na, na kozaki kropka p l będzie taki konkurs.
No na kozaki kropka p l. To będzie konkurs.
Wejdę na drzewo.
To będzie konkurs o piłkę Nike. Jak będzie sto subów. Tylko będzie trzeba, będzie trzeba wejść na kanał.
I będziecie musieli... Mam cię!
Będzie trzeba wejść na kanał Kozaki, zasubskrybować na kanał, na, będzie trzeba wejść też na,
Mam cię! Mam cię, Eliza.
będzie trzeba też wejść na kanał Janusz kropka p l.
Mam cię. Kogo pytanie było?
Błażeja.
A dobra, teraz to się... Ty, ty, ty.
Nie, jeszcze trzeba wejść na kanał Janusz kropka p l i, ka i wygra
Eliska.
Ja mam to w włosach.
piłkę. To nie? Patrzcie, to jest, to jak będzie, a będzie kozaki kropka p l, będzie sto, sto, sto subów, co nie?
Dobra, ona, Zuśka ma tu, patrz. Słuchajcie, szukajcie, patrzcie. Słuchajcie, patrz, ona ma tutaj dziurę pod pachą. Nie, no patrz, jedną i drugą.
Dobra, ja teraz liczę. Gdzie mam liczyć? Gdzie mam liczyć?
Jak, jak będzie sto, jak
Gdzie mam liczyć?
Tutaj.
będzie sto subów, to na kozakach,
To, to, to nagrywamy kolejny odcinek.
na kozakach kropka p l musicie zasubskrybować kozaki kropka p l i Janusz kropka p l i, i, za, i wejść na Instagrama i wtedy wygracie piłkę.
Jak będzie na... Jak będzie, a jak będzie na Janusz kropka p l będzie sto subów, to ja wchodzę na drzewo.
Szybko! A musicie zasubskrybować kanał mój i Huberta, żeby dostać piłkę.
Chodźcie, Polska pingwinka na mój kanał.
Au. Chodźcie, chodźcie. Patrzcie, tam ona chodzi. Pochodzi za krzaki. Ona obiegała przed chwilą. O, tam o teraz jest. O, o, nie mogę wam pokazać, bo nie widać. O, teraz widać troszkę. Ale ja wam przybliżę. O tam, o. O tam.